Opinia? Ciśnienie wody brak. Uchwyty prysznica urwany. Umywalka przytkana. Łóżko dla dzieci to rozkładana kanapa w dramatycznym stanie. Skrzypiąca przy każdym ruchu. Ogólny dramat za niemałe pieniądze. Sprawdźmy to w takim układzie. Małe ciśnienie wody.
Sprawdźmy małe ciśnienie. Nie, no wydaje mi się, że takie normalne. Możemy sprawdzić jeszcze tu.
Dawaj, odpal tu.
Też normalne.
A tu? A tu chyba było małe. Nie. Chociaż? Ej, no nie, no to jest małe ciśnienie. Ja uznaję szczerze, że w prysznicu słuchawki jest easy.
No jest, jest.
Skrzypiąca kanapa. Dawaj, sprawdzaj, rzucaj się na łóżko. Dawaj!
Nie, bo to się złoży.
No to, bo to jest taki tapczan.
Trzeszczy?
No trzeszczy, no.
Nie trzeszczy jakoś mega mocno, no.
Jula, trzeszczy czy nie trzeszczy?
Trzeszczy.
No to jak trzeszczy, to trzeszczy.
Fatalna obsługa recepcji, grzyb w łazience, dziurawy ręcznik. Obsługa na recepcji była bardzo miła.
Jak odbieraliśmy pokój, to pani była bardzo miła, więc to jest kompletnie obalone. Grzyb w łazience już tak naprawdę wiemy, obalone.
Dziurawy ręcznik też nie ma.
Tak ogółem podsumowując też te opinie, no to ludzie potrafią napisać, że kradną samochody z płatnego hotelowego parkingu.
Dobra, Krzysiek napisał?
Tak, i to dwa komentarze są ogółem. To sprawdzimy później, bo akurat zaparkowaliśmy dwa samochody na parkingu, więc jeżeli co najmniej jeden zostanie ukradziony, no to potwierdzimy wtedy.
A były takie podejrzane typy, co tutaj obok nas się kręciły.